No ja się właśnie dowiedziałem, bo dzisiaj jest niedziela. I tu jest taka siłownia, że co rusz coś się zmienia. Tu są jakieś dni młodzieży od 8 do 12, dni samotnej matki, czyli przychodzą same kobiety i są dni chorych na Downa. I akurat się zdarzyło tak, że właśnie przyszła pani przed chwileczką. Powiedziała mi, że za 7 minut tutaj wjeżdża banda chorych dzieciaków na zespół Downa, więc czy nie będzie mi przeszkadzało, że powinien to wiedzieć, bo to wszystko jest gdzieś tam online. No nie wiem, no, akurat online tego nie było, ale to nic się nie stało, ja po prostu sobie zrobię pompeczki, 3 serie do złamania mięśni, nikomu nie to przeszkadzał. Oni się tak zawsze spóźniają, więc nie ma grzechu, ja to wszystko zrobię.
I'm a born optimistic baby. My shopping cart is always half full.
Siema, siema, siemanderko, Broda UK, witam serdecznie na moim kanale. Niedzielę rano, Broda ma wolne. Pewnie jak większość z Was, Broda coś robi, jak ma wolne. No ja generalnie idę na siłownię. Zobaczymy, może nikogo nie będzie i nagram jakieś pompeczki. Ponieważ ćwiczeń jako takich nie nagrywam, bo tyle już tych ćwiczeń jest pokazanych, każdy pokazuje. Tysiące, miliony tych kanałów, nie ma sensu, a pompeczki jak to pompeczki. Nic jeszcze dzisiaj nie jadłem, strasznie razi mnie słońce. Nic jeszcze dzisiaj nie jadłem. Jestem strasznie nadczo, jest godzina 8:30. Opychałem się cały piątek i opychałem się całą sobotę. Jak wstałem rano dzisiaj, poczułem głód. Czyli żołądek jest przemęczony. Zamiast odpoczywać w nocy, trawił to, co Broda mu wrzucił w piątek i w sobotę. No i tak to już jest, trzeba to wszystko wyrzucić z siebie. A najlepszym sposobem jest przyspieszony metabolizm, czyli zrobimy sobie taki zwykły trening, oczywiście tego nie będę nagrywał. No i na końcu, albo w połowie, zależy ile będzie ludzi i jak to będzie wyglądało, zrobimy sobie, dzieciaczki, pompki do upadłości mięśni, tak jak ostatnio robiłem, nagrałem, z synem byłem. Zrobimy sobie 3 seryjki, tak żeby wszystko było pięknie, cacy i elegancko. Idę takimi kanałami, bo nie chcę iść od razu, bo chciałem wam to jeszcze powiedzieć. Patrzcie, jakie fajne mają płoty w Anglii. Amerykańskie. Jeszcze raz zachęcam, przedłużyłem nasz projekt, mój projekt, jeżeli chodzi o ludzi, którzy mnie odwiedzają, którzy mi komentują, którzy tam propsują te pompki moje. Zrobiłem propozycję, żeby ten, kto chce z was, przesłał mi na mojego maila, którego podałem w filmie, pompki, jakie tam robi, pompki takie robi, ale żeby zrobił sobie fajne pompki i wysłał mi, a ja zmontuję z tego wszystkiego, z was wszystkich, jakiś tam film i dopasuję do was muzykę. Na razie nie ma chętnych, no nic, przedłużam jeszcze miesiąc.
Zobaczymy, może coś się z was obudzi, jakiś tygrys albo lew. <clears throat> I zrobicie te pompki bez znaczenia ile. Ja w tym filmie mówiłem, ja go jeszcze wrzucę pod tym filmem. Także nie bójcie się, zrobicie 10, 20. To jest nieważne, ważne, żeby coś zatwierdzić. Ja fajny filmik zrobię. Wy będziecie mieli pamiątkę, ja będę miał pamiątkę. Wszyscy będą się cieszyć. I ja już jestem pod siłownią. <clears throat> No i co, dzieciaczki, do zobaczenia. Trzy pompki, trzy serie pompek do złamania mięśni. Tak sobie to zrobimy. Czekajcie tylko. Muszę ogarniać. Oj, mate. Oj. Okej. Jest pięknie, jestem sam, dzieciaczki. Moja oldschoolowa siłownia. Jak to mówił Zbychu, nieważna jaka siłownia. Kilogramy wszędzie ważą tyle samo. I tak to właśnie też jest tutaj. No co? Machniemy sobie, tak, pokażę Wam, zanim się rozbiorę. Machniemy sobie na rozruch tutaj bareczków, i chwyt młotkowy, i chwyt zwykły, szeroki. Machniemy sobie tutaj z 5 minut sobie pojeżdżę. Machniemy sobie tutaj na klateczkę wypych młotkowy i szeroki. Machniemy sobie tutaj na wyciągu. Wszystko po jednej serii, takie 20 powtórzeń. Machniemy sobie tu na rozpiętki. Stara oldschoolowa maszyna. Nogi raczej dzisiaj nie. I pierwsze co zrobię, to tutaj się rozgrzeję na tym rowerku ręcznym, że tak powiem. Ręczny rowerek, ręczne pedałowanie. No to wszystko. Tu jeszcze są takie rowerki. Takie. I jeszcze jest kajaczek, ale kajaczek też dzisiaj nie będzie zahaczony. Chciałem się zważyć na tej wadze 20 pi, ale nie działa. Ostatnio patrzałem, szkoda, fajna taka waga oldschoolowa. Pewnie fajnie, perfekcyjnie waży, nie wiem. O. No i to tyle, no. Chciałem pochwalić moją piękną siłownią. Tu taki złom jest. Bardzo mało tego złomu, jeżeli chodzi o mnie, mi brakuje. No dobra. Jak ona miała? Ta taka stara, taka hollywoodzka, oldschoolowa, kultowa aktorka. Jak ona miała? Dobra, pytanie dla Was. Kto to jest? No.
No dobra, ja się rozbieram i ćwiczymy. 3 serie do załamania pompek. <laughs> Do załamania mięśni. 3 pompki, 3 serie pompek do załamania mięśni. Boże, Broda, obudź się. No, nara. A właśnie, miałem jeszcze zapytać się, ktoś jest z Was z Nottingham? Interesuje mnie jakieś fajne miejsce do morsowania, bo się zbliża zima i trzeba było coś znowu zrobić głupiego, nieodpowiedzialnego. Także jak ktoś jest z Nottingham i zna jakieś fajne miejscóweczki, dajcie proszę znać w komentarzu. Może nawet razem sobie byśmy pomorsowali z kimś tam. Ja jestem otwarty na różne, wszelakie, różnorodne i różniste propozycje. Także taka dygresja, no. Fajna jest jedna miejscóweczka. Jak ktoś mieszka w Nottingham, to pewnie wie. Może nie wie. Nie każdy w sumie też tam był. To jest tor kajakowy. Tor kajakowy wyścigowy. Pierrot Point. To jest na granica między West Bridgford a Colwick. Nie wiem, czy wiecie, jest tam taka tama. Przeważnie jak chodzicie na spacery na Colwick, to tą tamę widzicie. Ale po drugiej stronie jest właśnie ośrodek taki sportowy, sportów wodnych, są kajaki, są wyścigi, jest cross i jest taki zwykły po torze, po prostym. Tylko tam trzeba, nie przejdziesz, bo to nie ma żadnego mostu, jak wiecie, tam gdzie jest ta tama od strony Colwicka. Trzeba przejechać przez most, który jest na West Bridgford, tam koło stadionu Forestu i innego dojścia nie ma, także tam też jest taki fajny tor i jest dosyć bezpieczny, mi się wydaje, bo są drabinki, które można zejść i żeby sobie wejść do wody. Jest chyba płytko tak do szyi, ale to mówię, to już musi być ktoś jeszcze, jakaś osoba towarzysząca, bo samemu tam bym się nie wybrał, bo ponieważ jest, może być niebezpiecznie, pomimo tego, że jest ten taki stały grunt i jest ta drabinka, ale to jednak jest tor i to wszystko jest możliwe, tam są wiatry, jeszcze coś się stanie, ktoś tam, nie daj Boże, zasłabnie i tam jest długość tego toru. Nie wiem, ile ma tor kajakowy długości, nie wiem, może mi powiecie, no tak strzelam, że będzie miał 2 kilometry. Jakby coś się stało, to przez te 2 kilometry trzeba do tego samochodu biec, ponieważ samochody też są albo na parkingu się stawia tam właśnie na tym Pierrot Point, albo na takiej dzikiej drodze, nie każdy wie. Ja wiem, bo tam często jeżdżę z psem. Także jeżeli ktoś jest z Nottingham, odezwijcie się do mnie, dajcie jakieś fajne namiary na morsowanie, kiedy morsujecie, tak żebym też się mógł, że tak powiem, do Was przykolegować, a jeżeli nie, to dajcie jakieś namiary przynajmniej, to sam se pójdę. Może kogoś jeszcze też dopekluję do siebie. Dobra. Tyle ode mnie.
No i dobra, tylko założę rękawiczki. Dzieciaczki, robimy pompeczki. Rękawiczki nie są tak potrzebne w pomieszczeniu jak gdzieś na zewnątrz, bo przeważnie podłoże jest brudne albo mokre, albo jeszcze jakiejś niewiadomej konsystencji. A ja już się przyzwyczaiłem, robię pompki. Przeważnie robię pompki w rękawiczkach. Jak już mówię, raz dla bezpieczeństwa, dla higieny, a dwa, szczerze, fajnie to kurwa wygląda, takie rękawiczki. Dochodzi taka dodatkowa moc, że tak powiem. No dobra, dzieciaczki. W oczekiwaniu na gości na siłowni wykorzystujemy swój czas i robimy pompeczki. 3 serie do załamania mięśni. A więc zaczynamy. Pozycja dobra, nóżki razem i lecimy. Aż mnie odcięło. Czułem, że coś nie tak. Nie wiecie, dzisiaj jest słabiej akurat. Dzisiaj jest słabiej. Ostatnio było lepiej. Jeszcze powiem wam taką jedną tajemnicę, że lepszy kop jest i więcej masz siły, energii i w ogóle chęci, więcej skacze ci adrenalina, jak ktoś się nagrywa. Czyli nie jak teraz, jak jestem sam. Sam sobie mówię i jestem sam i w ogóle. Tylko jak ktoś jest z tobą, trzyma ten telefon, ty masz inny ładunek emocjonalny sobie. Wiem, bo nieraz już tak miałem, że jak nagrywa mnie moja kobieta, albo jestem gdzieś w plenerze, gdzie chodzą ludzie, dostaję po prostu większego kopa i motywacji. Tak już jest. I coś w tym jest właśnie, że widzicie, jak piłkarze grają przy swojej publiczności, to automatycznie lepiej grają, lepiej chodzą. Taki kop znikąd. Tak to właśnie wygląda, też w moim przypadku. Dobra.
3 minuty przerwy, albo 4 i wracamy z następną serią. Do upadłości mięśni. A wiecie co? Przyszedł czas na nową moją czołóweczkę, bo miałem raz taką czołóweczkę, raz taką czołóweczkę, raz z pompkami, raz taką jakąś chodzoną. Ale dawno czołóweczki nie miałem, a pokasowałem wszystkie moje czołóweczki, ponieważ miałem mało miejsca w Hiszpanii na kręcenie moich zajebistych vlogów, więc kasowałem też moje zajebiste czołóweczki. I teraz zrobię jakąś czołóweczkę, powiedzmy, z klaśnięciami rąk, jeżeli chodzi o pompki. Czyli będzie 5 klaśnięć i to zaliczę sobie i przetworzę i sobie coś tam zrobię jakąś muzyczką czołówkę do moich vlogów. Czyli zaczynam normalnie pompeczki, druga seria do upadłości mięśni, ale dzieciaczki, początek będzie z klaskaniem, żeby czołóweczka jakaś tam nam wyszła. Kurde. Dobra, seria numer 2. Do upadłości mięśni, tylko jak mówię, pierwsza będzie taka czołóweczka, zrobimy na czołóweczkę, o. Idziemy dalej. No nic. Można przez te słuchawki. Powiem wam szczerze, ja nigdy nie słucham muzyki, jak ćwiczę, a te słuchawki są tylko po to, żeby ktoś, jak ktoś przyjdzie, że po prostu mi dupy nie zwracał, nie pytał się o nic, nie chciał pomocy. Ja wiem, nie chciał pomocy. Jak ktoś pomocy potrzebuje, to ja to widzę, ja zawsze doskoczę, nawet sam zapytam. Ale jak widzę, że ktoś jest taki, przychodzi pogadać, a przeważnie ludzie przychodzą pogadać, bo ludzie lubią gadać, no to zagadują tych, którzy gadać mniej lubią, tak jak ja. Dlatego mam te słuchaweczki, żeby była jasność. Ja nie rozumiem ludzi, którzy słuchają muzyki, jak ćwiczą. Oczywiście można, nie muszę rozumieć każdego, ale to całkowicie wybija z rytmu i nabierasz jakby innego tempa, ponieważ muzyka jest Jak to muzyka melodyjna, są bity, jakiś rytm, melodia. A ty, jak ćwiczysz, masz zupełnie inny rytm. I najlepszym sposobem jest na wsłuchanie się w swój rytm, po prostu wypierdolenie słuchawek za okno. Nie ma sensu. Od razu wam mówię. Dobra, jeszcze została jedna seria i będziemy szli do domu. A dzisiaj idziemy sobie na wycieczkę z rodzinką. Ale to już jest moja sprawa, w sumie niepotrzebnie o tym mówię. No, do potem jeszcze jedna seria. I pijcie wodę, dzieciaczki, pijcie wodę. Patrzcie, wyszło jak zawsze. Czyli dobrze mówiłem o tych rękawiczkach, że czasami jest tak, że masz inne podłoże, mokre, niestabilne i ten. No i przy montażu mojego zajebistego filmu okazało się, że nie nagrałem tak naprawdę trzeciej serii, którą zrobiłem naprawdę wyśmienicie, ponieważ robiłem ją na nadgarstkach jeszcze pozdrawiając różnych innych maniaków pompek. No niestety. Ale Zibiland, musisz wiedzieć, że właśnie w tej trzeciej serii nominowałem Ciebie do robienia pompek na nadgarstkach. No ale nie wyszło. Może teraz, że tak powiem, wysłuchasz moich nominacji i zrobisz te pompeczki. Ja muszę zrobić tak, żeby było dobrze. Trzecią serię muszę jednak nagrać. O, ktoś idzie. Rado w szoku. Rado w szoku. Zrobione, żeby nie było, że się brał tutaj powietrze. Trzy serie zrobione w wypadku mięśni. Polecam robić tak 2 razy w tygodniu, a zobaczysz, że twoje ciało ci podziękuje. Ale takie zrobiłem na tych nadgarstkach. Taka była seria, że aż wstyd, że nie nagrałem. No rękawiczka widocznie pykła, coś nie stykło i... O. Żeby nie było, że się nie da, to się da. O Jezu, nagrywam mój dom. Boże, uciekamy, uciekamy. Nikt nie może widzieć, gdzie Broda mieszka. No i co? Pozdrawiam serdecznie, czule. Prasujcie koszulę.